Umrzesz. Zresztą patrz. Ja się mogę uratować tak. Ty, co się...
Jakiś ziomeczek przyleciał do nas.
No ukradł ten, zajebał mi motor. W jakim sposobie musi? Co to był za pajac? W ogóle mnie zastanawiam, jak tamten chuj się pojawił. Bo bardzo chcesz bombę.
Ej, to jest pancerny wóz, jak mogłeś mi go spalić?
Widocznie nie jest pancerny. A ty gdzie ty jesteś? Wciąż ciemny.
Mm.
No znowu się zabiją kartony.
Ja... Ja jestem, czekaj, zaraz, ja na dachu jestem. O, ty wie, cały czas w powietrzu byłem.
Te kartony są niebezpieczne.
Opuszczam.
Już się drugi raz zabiję o nie. Trzeci. No.
Bombę żeś postawił.
Nie postawiłem bomby. Tak to bym tu nie stał.
No to co zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem. No nie niszcz tych, no. No teraz to będzie lipa. A nie, nadal się można zabić.
Gdzie jest kieliszek, kurwa?
No ale kulturę zachowujesz.
Ech. No nie, z gwinta jeszcze nie walę.
<laughs> Nie no, niektórzy to ze szklanki już tak wiesz, po trochu. <laughs> Od tego się zaczyna.
Nie no, mam dosyć dobry standard mieszkania, to, przy, to kieliszki też muszę mieć. E, Raver dalej napierdala w WoWa?
No, grawowa, a co? Jest szmatą, która ma trzy osiemdziesiąt levele.
Ale kurwa czub jebany.
No to ty.
Jego nie można kurwa złapać nigdzie, nie ostatnio, bo ten bot tylko napierdala w tego jebanego kurwa WoWa. Czekajcie na mnie.
To sobie przywołajcie, sawanna się nazywa.
Spoko.
Się poganiamy.
Ja tam wolę na masce stać.
Dawaj.
<laughs>
<laughs>
Ej no!
Piękne. Chodźmy, pojedziemy kurwa i będziemy strzelać w ludzi.
No to wsiadaj do samochodu. Będziecie tak z, ok z okna strzelać.
A, a to jest kurwa, o, czteromiejscowe to. Można się tak wpierdolić? Spróbuj siłu.
No da się.
Już patrzę. G, tak?
Pamiętaj, że G. Tak. Już mnie nie wypierdolisz z samochodu.
Czekaj, bo kurwa nie mogę G znaleźć.
A jak, jak się strzela z samochodu, bo zapomniałem.
Musisz Uzi wziąć.
Yy, H.
Jak?
H.
Uzi wziąć musisz.
No mam Uzi.
Znaczy, no żeby strzelać ten, to H musisz wcisnąć, nie?
No kurwa, nice.
Też Świru, jak chcesz strzelać, to H naciśnij, nie? A jako pasażer to jest tak właśnie, że wiesz.
K?
H, H.
H. Jak chuj, tyle że bez C.
Jak chuj, nie, nie, H jak chłe, chłe, chłe.
O kurwa, przewróciłem wam samochód, jak wcisnąłem H.
Nie się wyjebałem.
A nie.
Dobra, czy...
Ej, on kurwa może dwoma strzelać, a ja mogę jednym.
Bo jesteś gorszy. <laughs> Dobra, do San Fierro pojadę. No kurwa, znowu tą samą skałę.
No.
Dobra.
Nie podoba mi się.
Zmiana samochodu.
Ja pierdolę, psycho, już więcej nie prowadzisz.
Ty chyba nie widziałeś, jak Greawer prowadzi.
Kurwa. Jak mam wysiąść?
<laughs> Nie, mo nie możemy wysiąść.
No, enterem.
<laughs> Nie da się. Dopiero teraz.
<laughs> Dobra, zrobiłem drugiego.
Weź kurwa gdzieś pojedź coś.
Do San Fierro.
Psycho Alfons.
<laughs> Bez kitu, jeszcze w takim lowriderze. I tu jeszcze takim Rosjaninem jestem, nie? To...
Ej, to jest Pimp My Ride.
<laughs> Ruski Alfons. Jesteś grubą czy chudą?
Za mnie będą płacić więcej, bo mam więcej ciała.
Ja to jakbym w Afryce był, Alfons. Ty, czemu znikłeś?
Ej, co, co to jest? Szyszka mnie tepnął do siebie.
<laughs>
Bo poprosiłem go.
Ty czekaj, w ogóle sprawdzę na mapie, czy ja dobrze jadę. Dobrze jadę.
Znaczy, to Szyszka jesteś śmieciem.
Siadaj.
Uff. Ryan Montgomery.
W ogóle jak ma być ten...
Bardzo, bardzo damskie imię masz.
Jak ma być pimp, to w takim kolorze.
No co ty? Zajebiste, damskie imię.
Dziwka, która nazywa się Ryan Montg- Montgomery, to musi być dla hardkorowych w ogóle zboczeńców jakiś.
A jest jakaś skaterka, co się Ryan nazywa.
<laughs>
Z dodatkowym tym prezentem.
Ta, Shemale.
Świru.
No.
Okej, weź.
Nie rozumiem.
Okej, slash okej.
Cześć. Już.
Weszło ci?
W, powie... w powietrzu <laughs> zrobiłeś.
Dobra, ja zaraz wracam.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Jak tam Greawer progres?
No, trzy minuty pięćdziesiąt sekund.
Kurwa, to zawsze jakbyś w świątyni jakiś był.
Zapisałem się na H... Yy...
Chyba we trzech jesteśmy tylko.
<laughs>
To jest to gdzieś... Jakaś gruba dziwka mnie próbowała potrącić.
Ty, co to się stało?
Wygrałem?
Nie. Ty! Wygrałeś. Ty, a jak to się stało, że tamten wypadł? <laughs> Jak to...
Bo ja miałem lagi, to jest kurwa nie fair.
Jak to ładnie wyglądało, tak nagle, wiesz, spadłeś. Yes.
<laughs> Co teraz?
S M. S M.
A, to jest fajne w chuj. Zdrówko?
Zdrówko.
Tanie minety? S M?
Jak?
Tanie minety?
Nie załapałem.
A, dobra. Wiem co to jest. A, się napierdalamy.
O, dużo tutaj ludzi, kurde.
O, świru już.
Nienawidzę was, kurwa. O, dobra, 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 nie, kurwa, nie dobra. Ja pierdolę.
Ty kurwa, ty szmato. Dawaj tego różowego pier, dawaj go.
Mi monster go ruchał.
Jeszcze raz.
Kto tam sika? Jest, wygrałem.
Ja nalewałem picie do szklanki, jeśli o to ci chodzi.
<laughs> Sobie załóż.
Co mam teraz robić?
To tylko we dwoje jesteśmy?
Na co się zapisujemy?
No właśnie zapomniałeś się zapisać. <laughs> Ja wygram, bo ja... Ty chociaż?
Kto wygra?
Ty ciekawe kto... Jest!
Ale jesteś szmat.
<laughs> Jak zainstalujesz to ten, to świr sprawdzi maila. <laughs> O kuźwa, co tu się stało?
O kurwa.
O kurwa. Dowiesz się w swoim czasie.
Wyszkolę cię w jeden księżyc.
Ech.
Pierdolę.
O kurwa.
O kur...
<laughs> Świru. O. A ty też odpadłeś od... Ktoś włączał Game Boya? No i się nabawimy czy to.
Na co teraz?
Mm.
Pierdolaj z mojej ziemi.
Spierdalaj z mojej ziemi. Spierdalaj z mojej ziemi! Co teraz?
Właśnie czekaj, myślę. To jak wyjdziesz z S M u, to szybko ten F O.
Klepie się jeszcze dalej.
Nie da się mną grać w kosza.
<laughs> Śmieszne to jest.
Co tam robisz?
No klepie się z nimi.
Ło, co się stało się? To jest chyba najgłupsza z tych gier.
Dildo fight, fajna.
Wy jesteście dziwką czy Alfonsami?
Ja jestem Alfonsem.
A ty Świru?
Ja? Ja mam brązową marynarkę.
Znaczy jesteś Alfonsem.
To jesteś Alfonsem.
Ja jestem dziwką.
Ej, z kwiatkami lat świrów.
<laughs> Świru jaki...
Ja zawsze kupuję swojej kobiecie kwiaty, żeby jej przypierdolić.
Ej, ale dziwki też latają z kwiatami. Kurwa, jak z dildosa przypierdolę to. Pierdolę z mojej ziemi.
<laughs> Dziwka w futerku jest śmieszna.
Teraz to ja mam kwiaty na
Akurat te Alfonsy w tych w paskach są śmieszni.
Wygrywamy chyba.
Trudno powiedzieć.
Nie ma żadnych wyników.
Zajebałem dziwkę, która się nazywa Mutant.
Jak?
Mutant.
<laughs> A ja psycho napierdalam z buta.
<laughs> Oszukujesz. <laughs> Jak się świrą napierdalaliśmy zwłoki jednego musa. <laughs> Jakie to jest idiotyczne.
Nigdy nie jestem pewien, czy o, jeszcze żyją, nie?
To jest śmieszne, można pieprzać w inne jakieś zwłoki, ale przy, możesz niechcący przy tym kogoś zabić. Ja tu nie mogę, go nie klęczą i ten, biją z tego dildosa.
O kurwa. Jakiś błąd sampa mi wyskoczył.
Właśnie widzę, ci coś zawiesiło.
Dobra, jestem w grze już.
Wpierdalam się tam, kurwa.
O, świru się...
Świru gania. <laughs> I tak. Kto pierwszy przyzwie?
O, jak mnie steleportowało.
Naprawiłem się.
<laughs> No to psycho gania.
Nie zdążyłem wybuchnąć, kurwa, a myślałem, że wybuchają w tym, że mimo wszystko...
A właśnie, słyszysz, a u mnie na przykład wybuchłeś i przez to mój wybuch. <laughs>
A ja mam dalej tej sam, ten sam samochód.
Wierzę ci. O Jezu, sorry.
Ale z tego co pamiętam, to niektórym wybuchały te samochody, mimo tego, że na przykład mi w- na ekranie...
No, świro goni.
O kurwa.
<laughs> Sam we mnie wskoczyłeś. Uff.
Nazwałeś mnie przed chwilą płatkiem kukurydzianym. Masz zajebistą postać, naprawdę.
A, watch it, cornflake. <laughs>